Ciemno już, zgasły wszystkie światła. Ciemno już, noc nadchodzi głucha.
Jakie są wady i zalety mieszkania na Kicu?
Więc zacznę od zalet. Na pewno zaletą jest to, że w akademiku poznajemy mnóstwo ludzi. Spotykamy ich w różnych miejscach, na korytarzu, w łazience, w kuchni.
Zależy wszystko od osoby danej. Jeśli osoba potrafi zaplanować sobie czas, no to mieszkanie w akademiku nie przeszkodzi mu jej w niczym, ani w nauce, ani w imprezowaniu. Wszystko może wtedy połączyć ze sobą.
Wiesz co, to jest najtańszy, wydaje mi się, że akademik na całym uniwerku. I dodatkowo jego zaletą jest to, że on jest dosyć imprezowy, dlatego że tutaj mieszka sobie dużo ludzi ze wschodu, z Ukrainy i z Białorusi, a ci ludzie bardzo dużo piją.
Przyznam bez bicia, byłem w innych akademikach i zauważyłem pewną sztywność. Są o wiele poważniejsze, portierzy są bardziej wymagający, bardziej pilnują, nie wolno na przykład robić głośnych imprez po 10, natomiast na Kicu to wszystko przechodzi. To jest taka jakby tradycja tego, żeby po prostu możemy sobie pozwolić na trochę więcej szaleństwa i bardzo mi się to podoba.
Plus, dodatkowym plusem tego akademika jest to, że jest on bardzo dobrze skomunikowany z resztą Warszawy.
Jakie są wady mieszkania w akademiku?
To jest bardzo dobre pytanie.
Dosyć kiepskie warunki mieszkaniowe i przede wszystkim tak brak prywatności.
Standard niestety nie jest zbyt wysoki. Meble pamiętają Gierka. To wszystko nie pachnie świeżością i nie świeci, jest już dosyć stare.
Jest dużo dziwnych sytuacji. Między innymi wyrzucanie pewnych butelek przez okno, zrywanie kotar z pryszniców. Ale mimo wszystko te straty mają jakiś sens, ponieważ wtedy już wiemy, że po prostu ten wieczór przejdzie do historii jako dzień, w którym zrobi się coś ciekawego. Imprezy są idealnym równoważnikiem dla codziennej szarej rzeczywistości. I dlatego cenię ten akademik.
Czy są jakieś szczególne sytuacje, które zapamiętałeś w trakcie życia w akademiku?
Oj, było ich aż tyle, że nie przypomnę sobie teraz żadnej.
Mogę na przykład przytoczyć historię, w której graliśmy kiedyś w jakąś grę związaną z rzucaniem sobie wyzwań. To chyba była butelka, <laughs> tak mi się wydaje, i nasz kolega wyznawał miłość pani portierce z opuszczonymi w dół spodniami. Podejrzewam, że miał wtedy na sobie jakąś bieliznę. Chyba tak. To nie było aż tak kontrowersyjne, ale mimo wszystko nie zdarza się codziennie.
Powiem anegdotę cięższą. Zdarzyło się pewnego razu, że mój kolega z pokoju obok podpalał wymiociny innego kolegi, kiedy ten zwymiotował na podłogę. Utworzył z tego taki pewien wzór, Który potem pięknie płonął.
Ktoś podobno kiedyś wprowadził konia za uzdę do tego akademika i tegoż to konia wprowadził na czwarte piętro schodami, klatką schodową, tak? A konie nie potrafią schodzić ze schodów. A więc, żeby ściągnąć tego konia, kiedy już sprawa się ujawniła, trzeba było ściągnąć za pomocą straży pożarnej.
Jeżeli mogę powiedzieć takie słowo do ludzi, którzy to oglądają, to dwa zdania. Pierwsze zdanie, nie bierz tego na serio, a po drugie, jeżeli studiujesz albo będziesz studiował, przenieś się tutaj, to poznasz smak studenckiego życia. Dziękuję bardzo.
Możemy bić brawo.